Gdybym miał powiedzieć, co samochód od Apple musiałby oferować, aby odnieść sukces, odpowiedziałbym, że musiałby wyglądać jak Calibra, bo jest zajebista.
Pewnie się zastanawiacie, od kiedy ja się właściwie interesuję motoryzacją. Otóż mniej więcej od przedwczoraj, kiedy zacząłem sobie szukać troszkę bardziej sensownego samochodu, ale jeżeli życie w Polsce czegokolwiek mnie nauczyło, no to tego, że nawet jak mamy jakieś zawody sportowe z Polakami, to zaraz w kraju jest przynajmniej trzydzieści milionów ekspertów, więc czemu nie? Hodowlę jedwabników też mam w planach. Słuchajcie, Apple pracuje nad samochodem i ja wiem, że u nas w kraju to by największe zainteresowanie taki samochód Apple'a wzbudził, jakby miał fabryczną instalację L P G i był zamknięty w budzie Passata, ale niestety właściwie na pewno to będzie auto elektryczne i mocno autonomiczne, czyli no jakby nie patrzeć, same minusy, bo nie dość, że jeździ za nas, to jeszcze mniej zanieczyszcza planetę. Nie no, elektryki mają swoje wady i zalety, ale różnica jest taka, że wady mają jeszcze, a zalety mają już, tak więc chyba może być tylko lepiej. Na przykład kiedy ja jeżdżę moją prywatną Teslą modelem S, jestem zachwycony chociażby tym, jaka jest bezgłośna. Sam muszę robić brum brum. Ale dobra, po kolei, w tym filmie powiem Wam szybko wszystko, co wiem o samochodzie Apple'a, a tam, gdzie się nie znam, swoje trzy grosze dopowie Kickster, czyli twórca jedynego motoryzacyjnego kanału, jaki oglądam, odkąd... no... odkąd się interesuję motoryzacją. Mniej więcej od przedwczoraj. Nie no, znacznie dłużej, bo magia kanału Sebastiana polega właśnie na tym, że ogląda się go przyjemnie, niezależnie od zainteresowań, co potwierdzam nie tylko ja, ale też choćby moja żona. Szanuję mocno i polecam, ale myślę, że Sebastian najlepiej przedstawi się i powie coś po kicksterowemu sam.
Witam serdecznie, ja jestem Kickster Motoznawca, a jestem na kanale Technoznawcy, podobno. Kanał technologiczny, a ja jestem z Windowsem i białą klawiaturą. Mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w odbiorze.
A powiedz nam jeszcze proszę, czy masz jakieś produkty Apple'a, bo jakby no tylko to by Ci dawało prawo, żeby jakkolwiek krytykować. W przeciwnym razie, jak coś Ci się nie podoba, to znaczy, że Cię nie stać. Tak samo zresztą jak masz jakiś stary model, więc jakby coś, to chwal się tylko nowymi.
Nie posiadam. Posiadałem. Miałem iPhone'a S E, po czym e, kupiłem iPhone'a S E żonie. E, miałem go z rok, po czym przesiadłem się na iPhone'a X, po czym kupiłem iPhone'a X żonie. Po czym przesiadłem się na Samsunga Galaxy Note dziesięć plus i zrozumiałem, jak bardzo technologia poszła do przodu. Po czym kupiłem dwanaście Pro żonie. Po czym sobie kupiłem to. A to moja żona. A to ja.
W ogóle dziękuję Sebastianowi za występ, bardzo ładnie próbowaliśmy wzajemnie zwrócić swoją uwagę na mailach. Niestety wciąż nie znam tego sposobu na pięć koła dziennie, ale Kickster ma mi go zdradzić, jak tylko wróci z Nigerii.
Apple Car to jest taki projekt, o którym niby nic nie wiadomo, a oficjalnie to w ogóle nie powinniśmy mieć pojęcia, że istnieje, ale w rzeczywistości to jest najgorzej strzeżona tajemnica w historii świata, no może z wyjątkiem tego, że Apoloniusz Steiner i Jerzy Engel to jest jedna i ta sama osoba. Ja o tym wiedziałem od zawsze. Apple kupuje sobie całe firmy zajmujące się autonomiczną jazdą, zatrudniają tuzinami ludzi z Tesli, Forda albo General Motors, dogadują się z koncernami motoryzacyjnymi na temat przyszłej produkcji, a co najważniejsze, jest już o tym strona na Wikipedii. A to znaczy, że to prawda. Od dwa tysiące czternastego roku, z przerwami co prawda, ale teraz to już bardzo intensywnie, nad samochodem Apple'a pracowało kilka tysięcy chłopa. I to na takiej zasadzie, że jak ich żony pytały po ciężkim dniu, co robili w pracy, to mogli bez wyrzutów sumienia dzień w dzień mówić, że nic, bo gdyby żonom powiedzieli, musieliby je zabić. Znaczy to no, Tim Cook by je udusił kabelkiem do ładowania iPhone'a. Takie są procedury. Niedaleko swojej głównej siedziby w Kalifornii Apple podszywa się pod jakąś inną firmę i prowadzi testy. Podobno mają też jakiś bunkier w Berlinie, co jakby no zawsze brzmi bardzo optymistycznie. I jest jeszcze kilka innych miejsc, w których ten samochód powstaje, ale tak całkiem w sekrecie to utrzymać tego nie potrafią. I ostatnio na przykład pojawiły się bardzo wiarygodne informacje. Nawet nie ploty, tylko po prostu jednemu z prezesów Hyundai'a się ostatnio wymsknęło, że prawdopodobnie to oni będą produkowali Apple Cara w fabryce Kia w Georgii. Nie Kijów, tylko kij. To jest subtelna, acz istotna różnica. No ale dla mnie laika Hyundai to nazwa jak nazwa, nawet mam problem, żeby literki w odpowiedniej kolejności ułożyć, tak więc Sebastianie, dobrze by było z Hyundaiem, niedobrze, czy też nie ma tak, że dobrze albo niedobrze.
Gdyby faktycznie z Hyundaiem zrobili ten samochód, to ten samochód byłby porządny. Nie ma się co śmiać, bo Hyundai są naprawdę zajebiste. Co więcej, Hyundai Kona, czyli elektryczny samochód od Hyundai'a, robi realnie czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. Więc gdyby ten zasięg był wydłużony do jakichś sześciuset na przykład, chociaż te pięćset realnie, to naprawdę samochód od Apple miałby okazję, miałby troszeczkę szansę na to, żeby coś w rynku motoryzacyjnym zamieszać. Naprawdę. E, chyba że zrobią tak jak zwykle, czyli prześpią wszystkie nowoczesne technologie, zrobią zasięg trzysta kilometrów, zmniejszą baterię, tak jak robią to w iPhone'ach, e, i powiedzą, że tak ma być, bo to jest dobre. A inni uwierzą. Też tak może być.
Poza tym Reuters tam niedawno donosił, że produkcję mają zacząć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a samochód kupimy jakoś w dwa tysiące dwudziestym siódmym. A te trzy lata różnicy się wzięły stąd, że bardzo by chcieli sprzedawać Apple Cary w Polsce, ale do naszego kraju muszą od razu robić kilkuletnie i używane. Nie no, po prostu jeszcze jakieś tam testy, przepisy, homologacje. No niestety na rynku motoryzacji wszystko trwa długo. Z wyjątkiem rozładowywania się elektrycznych smartów zimą, które akurat trwa krótko. Ale właśnie, a propos. Cóż taki samochód Apple'a by musiał sobą reprezentować, żeby odniósł sukces? No na pewno nie biedę, a mnie się wydaje, że w kurze wielkie jabłka na masce by mu wystarczyło, ale oni mają chyba ambitniejsze plany.
Co musi zrobić Apple, żeby osiągnęło sukces? Myślę, że powinni dodawać ładowarkę do samochodu. I to nie jest żart. Naprawdę, gdyby poszli tą drogą, Że dodają ładowarkę, którą możesz sobie zaczepić w swoim własnym domu i jeszcze przysyłają ci gościa, który ci tą ładowarkę zaczepi, podłączy i sprawi, że będzie działać i jeszcze dadzą abonament na rok prądu za darmo, to myślę, że wtedy mógłby być duży sukces. I nie ma się co śmiać, bo już Tesla robi takie, zresztą inne firmy też, ale Tesla robi również takie ładowarki, które podłączasz u siebie w domu i ładujesz sobie prędkością superchargera Teslę w domu po stawce takiej swojej domowej prądowej. Więc gdyby Apple zrobiło coś takiego, to już nikt nigdy nie mógłby ich hejtować za to, że nie dodali ładowarki, ani nawet kabla do iPhone'ów, bo by powiedzieli, że dodają ładowarki do swoich samochodów. I w tym samochodzie indukcyjnie możesz sobie iPhone'a naładować. A! No i zasięg. Najważniejszy jest zasięg. Naprawdę design, to jak on będzie wykończony i czy co on będzie rdzewiał po dwóch latach, to jest naprawdę nieważne. Tesle wiadomo jak są wykończone, a technologicznie są totalnym high levelem.
No to się doskonale składa, bo według Reutersa największą zaletą samochodu Apple'a, przełomem wręcz będą nowe baterie, które no cóż, działają dokładnie tak samo jak stare baterie, ale po pierwsze zajmują dużo mniej miejsca, po drugie się nie przegrzewają, a po trzecie są tańsze od tych używanych obecnie. Czyli prawdopodobnie jak dobrze pójdzie, to w takim samochodziku Apple'a przejedziemy przez całe osiedle, żeby sąsiedzi widzieli ze dwa tysiące razy zanim padnie, więc super. Obyśmy tylko go nie musieli ładować jakimś specjalnym iPrądem. Ale czekajcie, bo padło słowo klucz odcinka, czyli tańszy. Tak więc, czy nowa technologia tanich, rewolucyjnych baterii sprawi, że samochody Apple'a będą tańsze na przykład od Tesli? Oczywiście, że nie. Rynek motoryzacyjny działa od setek milionów lat i jeżeli nie produkowałeś samochodów w czasach, kiedy jeździł nimi Fred Flintstone, no to teraz trudno się w niego tak po prostu wbić. Rozpoczęcie wesołej przygody z motoryzacją na dużą skalę to są miliardy dolarów, a taka Tesla pierwszy kwartał na plusie zaliczyła po dziesięciu latach od pojawienia się na rynku. Samochody elektryczne są w tej chwili jakoś o pięćdziesiąt procent droższe w produkcji od takich dla normalnych ludzi i nawet jeżeli Apple'owi się uda to jakoś zredukować, no to raczej no, głupi nie będą i zyski zatrzymają sobie. Pamiętajmy, że w tej chwili to jest najbogatsza firma świata, między innymi dlatego, że wykorzystuje użytkowników finansowo i na smartfonach na przykład ma zdecydowanie największe marże na rynku. Ale z drugiej strony, jak już wkładają tyle hajsu w samochód, no to nie zrobią nagle jakiegoś dowalonego roadstera, no bo ludzi musi być na to stać, żeby kupowali tego dużo. I najbardziej optymistyczne prognozy mówią o stu tysiącach egzemplarzy rocznie, ale to tak jak najbardziej optymistyczne prognozy dla mnie mówią o stu tysiącach subów rocznie. No, nie oszukujmy się. Znaczy, żeby nie było nieporozumień, nas to nie będzie na niego stać i przepraszam, że psuję wasze marzenia, chociaż znam kilka osób, które chętnie by mieszkania sprzedały, żeby go tylko mieć i jeszcze spały w nim z dumą. Zresztą pewnie on na początku w ogóle nie trafi do Europy, ale zmierzam do tego, że w krajach pierwszego świata on musi kosztować normalnie. Z tym, że tak jak Tesla sprzedaje pełną autonomię osobno, to w Apple'u pewnie będziecie mogli sobie wykupić abonament na prędkość powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, G P S prowadzący nie tylko do salonów Apple'a, albo, no dajmy na to, skręcanie w prawo. Chociaż to im może Twitter zabronić.
A jakże to będzie wyglądał samochód Apple'a? No, bardzo dobre pytanie i bardzo wartościowy materiał z mojej strony, bo szczerze nie mam pojęcia, ale mogę Wam obiecać jedno. To na pewno nie będzie samochód, który z daleka pomylicie z jakimkolwiek innym. Kurwy wielkie jabłka na mas. Tesla zrobiła Cybertrucka, który wygląda jak żywcem wyjęty z Cyberpunka na P S cztery i okej, hehe, beka, no ale właśnie dlatego każdy o niej usłyszał i właśnie dlatego niektórzy rozważą przesiadkę ze swojego starego pick-upa Forda, swojego starego, na Cybertrucka, bo wygląda zupełnie inaczej. Spotkałem już parę osób, które Teslę kojarzą tylko z Cybertrucka i jakoś ani giełdowe rekordy, ani śmieszki Elona Muska wcześniej nie wbiły im do głowy, że coś takiego w ogóle istnieje, a już na pewno, że może rywalizować z samochodami marek, które robiły auta dla Freda Flintstona. Tak więc u Apple'a też będzie pewnie nietypowo i memicznie. Spotkajmy się na tym kanale w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, to się razem pośmiejemy. A właśnie, i to jest świetna okazja, żeby zostawić suba, bo przypominam, że w tej chwili żyjemy w rzeczywistości, w której nawet Filip Chajzer ma większy kanał o technologiach ode mnie, a naprawdę bardzo mi się marzy, żeby kiedyś mi powiedział: pisarski, ty śmieciu, może i ty masz teraz większy kanał o technologiach, ale ja mam coś, czego ty nigdy nie będziesz miał. Większe ego. W sensie większe ego, nie większego, bo tego drugiego mam nadzieję, że nigdy nie usłyszę od nikogo. Oczywiście, jak każdy produkt Apple'a, samochód pewnie też z jednej strony będzie super wpasowany w ich cały ekosystem sprzętu, ale z drugiej, jeżeli tego ekosystemu nie używacie, no to nie będziecie mieli go po co kupować. Wcale by mnie nie zdziwiło, jakby na przykład był otwierany wyłącznie za pomocą aplikacji dostępnej tylko na iPhone'a, a jakby do niego podszedł ktoś z Androidem, to by od razu dawał cynk lokalnej policji, że się bezdomni wokół niego kręcą. Mocna integracja z iPhone'em, Apple Watchem i usługami Apple'a to jest właściwie pewnik, tylko no mam nadzieję, że nie przegną. Do skanowania otoczenia, między innymi w poszukiwaniu tych bezdomnych, samochód wykorzysta nie tylko jakieś tam kamerki dwa D dla plebsu, ale też trójwymiarowe czujniki LiDAR, które już teraz są w iPhone'ach i iPadach Pro i serio działają. Tam się ich używa głównie do rozszerzonej rzeczywistości i Apple ogólnie mnóstwo hajsu inwestuje w A R, a podobno w samochodzie zastanawiają się nad wrzuceniem sporej części interfejsu w H U D na szybie. Samochodzik będzie też na pewno dosyć mądry, no myślę, że przynajmniej na poziomie trzyletniego szympansa, a całym projektem dowodzi teraz wiceprezes Apple'a do spraw uczenia maszynowego i sztucznej inteligencji. No to na pewno brzmi lepiej od C E O and founder w jednoosobowej działalności gospodarczej. No i sam Tim Cook mówił w dwa tysiące siedemnastym roku: skupiamy się na systemach autonomicznych, widzimy ten projekt jako matkę wszystkich naszych projektów związanych ze sztuczną inteligencją. Czyli no mnóstwo systemów, które wspomagają kierowcę gwarantowane. Zresztą po kalifornijskich drogach już teraz śmigają testowe samochody Lexusa z systemami autonomicznej jazdy Apple'a. Wyglądają w sumie, jakby się miały zaraz zamienić w Transformersa. No i to było zajebiste w sumie. Nie róbcie samochodu, zróbcie Transformersa.
No, to się za kilka lat przekonamy, czy Apple jest już alfą i omegą, jeżeli chodzi o samochody, czy też może alfą pod względem niezawodności i omegą prestiżowości w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ale na pewno w głowach kłębi Wam się jeszcze jedno istotne pytanie. Po co? Po cóż Apple chce ten samochód robić? No, auta się coraz bardziej technologiczne robią i są dla ludzi ważne, a Apple zawsze widzi kas, chęć pomocy w zmienianiu przedmiotów, które mocno wpływają na życie użytkowników. No i sporo hajsu trzeba w to włożyć, ale też dużo można wyjąć, elektryków będzie coraz więcej, powoli zaczyna się jakaś tam rewolucja, no i po prostu nie chcą przespać. Ale to już może pan Kickster Państwu wytłumaczy, co on w ogóle sądzi o tym, że teraz nagle każdy wielce chce robić samochody i powie, czy w ogóle ufa takim świeżakom na rynku, czy może jednak B M K, Golfina, normalna rodzina.
Ja myślę, że rozwój jest potrzebny w każdej dziedzinie życia. Czy to są, czy to jest motoryzacja, czy technologia, to jakieś nowe firmy zawsze wprowadzają coś, co nawet inne, droższe, z większym doświadczeniem są w stanie wprowadzić. Czego przykładem świetnym jest oczywiście Tesla, która wprowadziła auta elektryczne tak naprawdę na wielkiej, tu chyba nie można przeklinać, na wielkiej pompie wprowadziła auta elektryczne i tak naprawdę wyprzedziła tę całą konkurencję o jakieś dobre pięć lat. Miałem okazję użytkować Teslę i to nie przez jeden dzień, tylko przez półtorej miesiąca. No i okazuje się, że naprawdę w dwa tysiące piętnastym roku taka firma jak Tesla była w stanie zrobić samochód, który był pełnoprawnym, użytkowym samochodem. Zasięg trzysta pięćdziesiąt kilometrów, a był to dwa tysiące piętnasty rok produkcji tego samochodu. Teraz Tesla, czy to trzecia, czy to trójka, czy to S K, czy to nawet X są w stanie robić nawet po sześćset siedemset kilometrów realnego zasięgu. Także jeżeli przyjdzie firma, która się nazywa, nie wiem, Kickster and może Kickster Battery albo jakaś inna, która wyprodukuje tylko jeden, jedyny samochód, ale wprowadzi chociaż jedną nową rzecz do świata motoryzacji elektrycznej, to ja się będę cieszył, naprawdę. Wszystkim kibicuję nowym firmom, ale ja w ogóle wszystkim ludziom kibicuję, bo lubię, jak ludzie robią coś nowego i wychodzą poza swoją strefę komfortu, co było też to zaproszenie mnie też tym właśnie.
Ale uwaga, bo atrakcja wieczoru dopiero przed nami, gdyż zapytałem Sebastiana o to, jaki ogólnie ma stosunek do firmy Apple, więc zgodnie z zapowiedziami za moment ostatecznie dowiemy się, czy go stać, czy nie.
Jaki ja mam w ogóle stosunek do firmy Apple? Myślę, że jest to naprawdę technologicznie bardzo dobrze rozwinięta firma, która potrafi zrobić naprawdę świetny produkt, ale z drugiej strony jest też w stanie zrobić produkt, który jest generalnie hu-, y, średni. Średni po prostu. Ale jak każda firma technologiczna i jak każda firma motoryzacyjna i myślę, że jak każda firma w ogóle. Czasami robi lepsze rzeczy, czasami trochę gorsze. Ale generalnie skupiając się na samych iPhone'ach, bo to chyba iPhone'y w ogóle są takimi najpopularniejszymi urządzeniami od Apple, bo to też jest w ogóle zabawne, że ci wszyscy fanboje, którzy krzyczą, że Apple jest zajebisty, iPhone najlepszy telefon Nie, nie mają nawet AirPodsów do swojego zajebistego iPhone'a. Więc, więc to mnie zawsze trochę śmieszy, ale generalnie jako urządzenia same w sobie, pomijając to, że trzeba iPhony kupować co drugi model, a nie co następny, bo te zmiany są tak małe, że jakby nie warto, ale generalnie urządzenia same w sobie są bardzo fajne, tylko że to jest urządzenie dla kogoś, kto używa Facebooka, Instagrama i czasami przejrzy maile. I, I w zasadzie to tyle. Jeżeli na telefonie faktycznie pracujesz i naprawdę czasami się łączysz ze swoim Windowsem, bo nie stać cię na Maca, tylko masz normalnego peceta i czasami musisz się z nim połączyć, podmontować kawałek filmu, napisać notatkę, sobie poodhaczać maile i, i często coś dużo na telefonie sobie robisz, to iPhone nie jest dobrym telefonem. I to nie jest tak, że dlatego jest gorszy albo dlatego jest lepszy, tylko po prostu jest do różnych typów ludzi. To jest różny typ urządzenia dla różnego typu odbiorców. Tak jak jeden jeździ S U V-em, inny jeździ coupé, jeden ma silnik diesla, drugi ma silnik V osiem, jeden jeździ na benzynie, drugi na gazie i w ogóle jeden ma napęd na tył, drugi na cztery, jeden na przód. To tak samo jest w technologii. No jeżeli potrzebujesz telefonu do pracy, to kupujesz sobie Note'a albo Folda, a jeżeli robisz sobie tylko dzióbki na Instagramie i chcesz, żeby ci system mega działał i miał długie wsparcie, bo jak dostałeś na komunię tego iPhone'a, no to musisz go teraz przez pięć lat mieć, dopóki bierzmowania nie będziesz miał, no to z iPhone'a możesz mieć. No, te wojenki wszystkie to takie bez sensu są. Ja, tak jak mówiłem, moja żona ma dwanaście Pro, a ja mam Folda. Czy się kłócimy przez to? Przez to nie. Reasumując tę ciut przydługą opowieść o Apple'u i jego samochodzie, który jeszcze nie powstał, myślę, że będzie z nim troszkę tak jak z moimi wąsami przechodzącymi w brodę. Wszyscy będą o nich pisać, a niekoniecznie będzie to dobrym pomysłem.
No, to wszystko jasne, ale słuchajcie, jest taka firma GreenCell, która jest jednym ze sponsorów mojego kanału i to jest polska firma, a ja no, kocham nasz kraj. I GreenCell zaczął od sprzedawania baterii do laptopów i telefonów, później robili akcesoria, przejściówki i powerbanki, a teraz własne ładowarki do samochodów elektrycznych i kable, ogólnie mocno propagują czystą energię. I też mają taki plan. Sprytny, żeby wyprodukować jakiś elektryczny samochód. I jak tak patrzę na to, jak szybko rosną jako firma, ile mają w sobie pasji i jaki pierwszy krok ku temu zrobią jeszcze w tym roku, nie mogę powiedzieć, ale będzie spoko, no to im wierzę. Póki jednak nie zrobili tego samochodu i, i tak jesteśmy na niego zbyt biedni, możemy u nich kupować inne pierdółki i z moim kodem macie dziesięć procent rabatu na cały asortyment, więc zapraszam. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Sebastianowi za występ. Nie sądziłem w ogóle, że mi odpisze, to znaczy no nie to, żebym myślał, że jest jakiś niesympatyczny, bo wręcz przeciwnie, po prostu na pewno to nie, to nie maili i naprawdę doceniam, że chwilkę dla mnie znalazł. Jeżeli jakimś cudem przegrywacie życie i nie znacie jego świetnego kanału, a oglądacie i lubicie mój, no to jego też na pewno się Wam spodoba. Odnośniki są w opisie.
Dobra, już tak reasumując wszystko, chciałbym serdecznie podziękować Michał Tobie za to, że mnie zaprosiłeś na swój kanał i chciałbym pozdrowić wszystkich Twoich widzów, czyli Was, tych wszystkich, którzy teraz to oglądacie. Mam nadzieję, że część moich widzów też tutaj zajrzała. Także na motoryzacji co prawda znam się trochę <laughs> bardziej niż na technologii, ale myślę, że czasami takie spojrzenie właśnie człowieka, który nie jest związany tak ściśle z tą technologią, tak jak na przykład Michał, czasami jest takim fajnym punktem odniesienia, jak to w zasadzie normalni, w cudzysłowie, normalni ludzie patrzą na te wszystkie nowinki technologiczne. Tak czy inaczej dziękuję, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć.
W kolejnych materiałach na moim wesołym technologicznym kanale będzie o smartfonach Xiaomi, o telefonach z plastiku po pięć tysięcy i o giereczkach, w sensie znowu o giereczkach, że gry, a nie o giereczki. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.